Na co się gapisz? Zapomnij, że wiemy, gdzie mieszkasz.
Bardzo dobre, film jest bardzo ambitny i ogólnie no, rozwalił mnie. <laughs>
Czyli się podobał?
Tak, zdecydowanie, naprawdę takie filmy powinny być puszczane, może zamiast też tych, które jakby, na które chodzi, powiedzmy, na które chodzi większość moich rówieśników.
Film akurat podobał się bardzo, bo od dłuższego czasu na niego czekałem. Był wcześniej grany w Awangardzie, ale jakoś mi się nie udało trafić, więc tym razem się udało i no w skali 1 do 10, 8 zdecydowanie.
Byłam wczoraj na trzech filmach. Dzisiaj też planuję być na trzech i jutro. Jestem bardzo szczęśliwa, że jestem w Olsztynie akurat i się to dzieje tutaj.
To jest kino takie ambitne, nie jest takie jakieś tam amerykańskie, takie co możemy wszędzie oglądać. I filmy mi się podobają. No, są różnorodne. Wczoraj był na przykład ten fajny, te wszystkie historie, dzikie historie, które świetne, wszyscy się bawili, było tyle historii, no i każda była wspaniała naprawdę. Ten film na przykład dzisiaj był troszkę taki bardziej o historii, o wojnie, więc był inny, ale no też mi się bardzo podobał. Także wszystkie filmy są naprawdę na wysokim poziomie i naprawdę gratuluję doboru.
Pirekê hestiyê min hespa avç.
To jest niezwykła sytuacja, że możecie ten film w bardzo dobrej jakości obejrzeć w kinie na dużym ekranie. I powiem Wam jeszcze więcej, tego filmu w takiej jakości nawet Hoffman nie widział 40 lat temu. Ponieważ i to jest właśnie jakość taśmy, słuchajcie, Eastman Kodak, fantastyczne, pierwszy raz użyte w Polsce w tamtych latach obiektywy Panavision, kamera Panavision. I to jest coś, co się przełożyło na jakość, którą dzisiaj mamy. Ten materiał jest absolutnie doskonały.
No, film się zrobił nowoczesny, współczesny i rzeczywiście ciekawy. Miałem okazję go oglądać pewnie z 40 lat temu wtedy. Wydawało mi się, że może byłby anachroniczny. Dzisiaj okazało się, że to nowoczesny, współczesny film do oglądania.
Film, mimo tego, że był krótszy, miał fajną dynamikę, ciekawą i spójną akcję i chyba nie zanudzał. To jest najważniejsze.
Rewelacyjne, nie czuło się w ogóle tego, że to było ileś tam lat temu wszystko zrealizowane. Naprawdę zajmująca akcja, był romans, no, zresztą podobnie jak w książce, ale wszystkie takie ważne rzeczy, które są potrzebne we współczesnym kinie akcji, były tutaj też i
W kolorze wyraźnym, te szczegóły twarzy, które można zobaczyć, zupełnie inaczej się ogląda.
Nawet inaczej się ogląda aktorów, prawda?
Prawda? No, ja nie wiedziałem, że tak wyglądają.
No.
<laughs>
Przypomniałam sobie <laughs> w ogóle tak, bo oglądałam bardzo dawno, teraz trochę w telewizji, ale to tak zawsze się wydaje, a już widziałam, to tak mniej ciekawe w mały ekran, a tu jednak inne wrażenie zupełnie.
Także no się cieszę, że mój synek się przyczynił do tego.
O, mama.
<laughs> Tak.
<laughs>
Zasadzić drzewo to chyba jest poważna sprawa i zachęcam wszystkich do sadzenia drzew, prawda? Także nie oglądajmy się na nikogo, jedźmy do jakiegokolwiek lasu i sadźmy drzewa, bo naprawdę jak tych drzew zabraknie, to nie będzie na czym robić takich certyfikatów. Dziękuję.
Nie spodziewałam się, że taka będzie frekwencja na tym festiwalu. Myśleliśmy, obstawialiśmy w redakcji, w cudzysłowie, że będzie gorzej, że Olsztyn nie jest gotowy. Sala jest pełna. Ja wczoraj spóźniłam się 15 minut na pokaz i już musiałam siedzieć w drugim rzędzie od ekranu.